Cześć ciekawscy! Ariana Grande jest jedną z tych gwiazd, która ma bardzo charakterystyczne cechy. Zawsze wiadomo, czego możemy się spodziewać, jeśli chodzi o jej wygląd. Jej podkreślone eyelinerem zawsze w taki sam sposób oczy, urocze dołeczki przy uśmiechu i charakterystyczne uwiązanie pięknych i lśniących włosów w koński ogon. Choć Ariana stworzyła swój indywidualny wizerunek, okazuje się, że wcale nie jest trudno skopiować jej wygląd. Prawdopodobnie dlatego piosenkarka ma tak wiele sobowtórek, które wyglądają dokładnie jak ona. W tym filmie przedstawimy Wam wszystkie sobowtórki Ariany, ale zanim je obejrzycie, pamiętajcie, aby polubić i udostępnić nasz film oraz zasubskrybować nasz kanał. No to zaczynamy. Czy te dziewczyny rzeczywiście wyglądają jak Ariana Grande? Gabi demartino. Pierwszą podobną do Ariany dziewczyną, o której krótko Wam powiemy, jest Gabi z Niki i Gabi YouTube Channel. Gabi urodziła się piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, co oznacza, że jest o dwa lata młodsza od Ariany. Jedną wspólną cechą wszystkich tych dziewcząt stylizujących się na Grande jest to, że uważają, że wcale nie próbują wyglądać jak sławna gwiazda, tylko po prostu urodziły się z taką urodą. Cóż, o ile nam wiadomo, Gabi pomimo młodego wieku zdążyła już zmienić trzy rzeczy w swoim wyglądzie. I nie mówimy to o ubiorze. Zmieniły się jej nos, usta i zęby, więc tak naprawdę to nie jest jej naturalny wygląd. W jednym z filmów na kanale YouTube dziewczyna powiedziała, że jest wielką fanką Ariany i miała wrażenie, że mają ten sam styl. Po raz pierwszy film Gabi zaczął być wiralowy, kiedy opublikowała zdjęcia, na których próbowała wyglądać jak Ariana. Potem zyskała znacznie większą popularność, więc postanowiła przenieść podobiznę do Ariany na zdecydowanie wyższy poziom, tworząc filmy na YouTubie, w których starała się być gwiazdą przez jeden dzień. Ale, ale, po tym jak wideo zaczęło krążyć w sieci, Ariana odniosła się do tego w swoim tweetie. Ta, to nie jest to. I oczywiście Gabi spotkała się również z wielkim sprzeciwem fanów Grande. Niedługo potem youtuberka napisała wiadomość na Twitterze z przeprosinami do Ariany, mówiąc, że film był tylko parodią i jeśli ją zdenerwowała, jest jej bardzo przykro. Kilka miesięcy później wydarzyło się jednak coś, co zaskoczyło wszystkich. Gabi bowiem pojawiła się w teledysku Ariany Thank You Next, więc piosenkarka chyba nie była tak oburzona jak jej fani. Zanim przejdziemy do kolejnych, powiedzmy, sobowtórek Grande, sprawdźcie koniecznie nasz nowy kanał dla Ciekawskich Shopping oraz jakie produkty znaleźliśmy dla Was, które pomogą Wam upodobnić się do piosenkarki. A teraz lecimy dalej. Emery Bingham. Drugą osobą, która upodobnia się do Ariany, jest Emery Bingham, urodzona w dwa tysiące siódmym roku. Szczerze mówiąc, chyba najmniej przypomina Arianę, ale mimo wszystko to dzięki niej zasłynęła. Emery kanał YouTube zaczęła prowadzić w dwa tysiące czternastym roku, robiąc tutoriale włosów i makijażu. Zasłynęła, gdy zrobiła cover teledysku Grande God is a Woman. Wtedy miała zaledwie dziesięć lat. Po tym, jak ten film stał się popularny, zyskała ponad trzysta tysięcy obserwujących zarówno na swoim koncie na Instagramie, jak i na kanale YouTube. Podobnie jak Gabi, Emery też miała okazję spotkać Arianę w rzeczywistości. Dziewczynka miała to szczęście podczas koncertu Sweetener World Tour. Jess Chic.
Trzecią sobowtórką Ariany jest Jessica Tixane, która urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a zaczęła swój kanał na YouTube w dwa tysiące piętnastym. Początkowo robiła filmy o makijażu i stylu, ale potem jedno wideo zmieniło wszystko. W lipcu dwa tysiące szesnastego roku zamieściła film, który zaczął krążyć w sieci pod tytułem Disney World myśli, że ja to Ariana Grande. Film przyniósł jej aż siedem milionów wyświetleń w ciągu miesiąca. Chociaż później wydała kolejny film, w którym powiedziała wszystkim, że nie jest Arianą, jednak ludzie nadal chcieli robić z nią sobie zdjęcia. Sama Grande również skomentowała film, wykorzystując myślącą emotkę, mówiąc, że czuje się naprawdę źle w stosunku do fanów w tym filmie i żałując, że sama nie może się spotkać z nimi. Skoro ktoś zapewnia, że nie próbuje być Arianą, dlaczego ubiera się tak jak ona, robi taki sam makijaż jak gwiazda i fryzurę? Co myślicie o sprawie Jessiki Ciekawscy? Lil Patti. Prawdziwe nazwisko czwartej sobowtórki Ariany to Patricia Jeanette, ale znana jest jako Lil Patti na TikToku, platformie, którą wykorzystała do pokazania się całemu światu. Patricia urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, co oznacza, że jest również młodsza od Ariany. Odkąd ludzie dowiedzieli się o jej niesamowitym podobieństwie do popularnej gwiazdy, zyskała ponad sześćset tysięcy obserwujących. Według nas jest jedną z dwóch osób na tej liście, która faktycznie momentami wygląda jak Grande. Ma nawet dołeczki jak słynna piosenkarka. Jednak jest jeszcze jedna dziewczyna, która przypomina Arianę, ma nawet słynne dołeczki. I wreszcie najnowsza sobowtórka Ariany w sieci, piąta z naszej listy, Paige Neimann. Paige zaczęła być popularna po tym, jak opublikowała filmy na TikToku, gdzie oczywiście podszywała się pod Arianę. Co więcej, jeden z filmów, który nakręciła, przykuł uwagę samej Grande. Po jego obejrzeniu Ariana skomentowała: Zastanawiam się, po co ten głos, dialog kociaka. Jestem pewna, że jest najsłodszą kochaną osobą, ale to zdecydowanie dziwne, jak ludzie mieszają dwa światy i Mao. Wydaje się, że nawet Ariana była przerażona tym podobieństwem. W dodatku ludzie mówią, że ta dziewczyna bardziej przypomina Grande niż Arianę we własnej osobie. Zgadzacie się z tym, ciekawscy? Powiedzcie w ogóle, czy według was którakolwiek z dziewcząt z tej listy wygląda jak Ariana. Jeśli tak, to która najbardziej? My czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, jeśli zależy wam na codziennej dawce ciekawych informacji. I podzielcie się tym odcinkiem ze swoimi znajomymi. Do usłyszenia, cześć!